Siema, z tej strony Sandwich. Dzisiaj jesteśmy z Ksawim, Kacperkiem, graczem SCP, Zetylionem i Multakiem. Przywitajcie się.
Elo.
Elo.
No dobra, to zaczynamy.
Poszłem po jedzenie, sorry.
Spoko.
Hej.
<laughs> Spoko, startujemy i idę po jedzenie.
<laughs> Ja tak robię regularnie.
Nie, już jestem.
Go.
Wziąłem.
Dobra, mutujemy się.
Okej.
Dobra, lecimy, go, go, go.
Mutujemy się.
Ale to czekaj.
Dobra, no to ładnie sobie gramy. Tutaj nie wiadomo, kto jest mordercą. I możemy się bać. No i <laughs> światełka ten trafił szlak. Dobra, czy mogę ufać Zetylionowi? Możliwe. A, jest już dobrze. Śmiesznie mam to ułożone, że dwa koło siebie. Czy to dobrze, czy źle? Ksawi. I wróci i mnie zabije. Najwyraźniej nie. Co się stało? Dobra, teraz to. B4. A, zamówienie, wiem już. Czyli B3. Dobra. Dobra, to już zrobione. Teraz na dół. Tutaj kabelki to szybko zrobię. Pyk, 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 pyk. Teraz szybko na dół. A, nie zabij mnie, Multak, nie zabij. Dobra, nikogo tu nie ma. Szybko 6, 6, 2, 5, 0. Dobra, jesteśmy bezpieczni. Teraz mam jeszcze na górze. Takie ładne. To chyba są kabelki. Ta, kabelki. Okej. Nie zabijaj. Dobra, poszedł tam do góry. Dobra, Zetylionowi postaram się zaufać.
Oj, oj, oj.
Gdzie?
Znalazłem ciałko jakieś.
Dobra, kto umarł?
Ej, Mr.
Kacperek. Ja go nie widziałem.
Sandwich mnie widziałeś.
Jak coś, jest szansa, że to był Ksawi, bo on jakby najdłużej czekał na spawnie.
Co?
No.
Bo ja miałem tego,
A... No ale ja, to jest najlepsze, że ja ze sandwichem wychodziłem ze spawna.
jak się nazywa.
Ale Mr. Sandwich, ale poczekaj.
Uuu, już mnie oskarża.
Nie, ja tylko chcę powiedzieć, że teraz Mr. Sandwich mnie widział.
Jak coś,
Jak te zgasiły się światła, to ja cały czas za sandwichem chodziłem.
No i dlaczego to robiłeś?
Ja próbowałem, potem ciebie zgubiłem, poszedłem do admin roomu. Mówiłem, że
No to nie wiem.
ja mogę tylko tyle powiedzieć,
Szczerze, no Ksawi to...
No mów.
Ja mogę tylko tyle powiedzieć, że ja miałem na tej głównej mapie, jak na tym spawnie miałem
A gdzie, wait, a gdzie to było w ogóle? Gdzie ciało było?
w koło Medibayu czy coś takiego, Medic Bay tam jest, nie? Bo ja tam miałem gdzieś tam zadanie i tam chciałem iść i tam widziałem ciało.
Obok?
W Medic Bayu, tam koło tego takiego pada czy
A wy Medvedziu.
W sensie ja bym może trochę dał na gracza SCP, bo zgłosił ciało i no...
No, wiesz dlaczego, bo...
W sumie nie mam takich większych dowodów.
Ej, Sandwich, wiesz dlaczego? Bo ja miałem w tym na spawnie, miałem to zadanie takie długie, nie? I ja sobie siedziałem, siedziałem, o, coś tam oksygena ogarnie na pewno, nie? I se robię, i se robię, idę. I mam koło Medic Bayu gdzieś tam tego, nie? Zadanie i tak patrzę, o, ciało, no reportuję, no to tyle mogę powiedzieć.
I takie, o ciało.
A.
Ja skipnąłem to.
Tylko ja mogę tylko powiedzieć, że Ksawiego widziałem najdłużej na spawnie.
Ja skipuję.
Ja też skipuję, bo ja tylko tego, że tak powiem, poinformowałem, że
Ja...
A ty, Multak? Co powiesz?
nie powiedzieć.
Czy już lub głosuj lepiej.
Aha, bo ja jadłem.
Głosuj 3, 2, 1.
Przepraszam. Bo ja jadłem.
Dobra, każdy skipnął.
<laughs> Ja
Hello.
Smacznego.
jadłem.
No.
Profesjonalne nagrywki.
No, jak ten co?
Bo ja
<laughs> Tak. <laughs> Połowę osób je.
Dobra, wyciszamy się. <coughs> Sorry, że tak kaszlę, ale... No zabił mnie. Ajajaj, a wcześniej jak tutaj był, to nic mi nie zrobił. Ciekawe, ciekawe. Dobrze zrobił, że byłem obok niego i nic mi nie robił. Tutaj też robi sobie zaufanie, co nie? Teraz. No, leć. <laughs> Upsi.
Wracałem z reaktoru.
Ja znalazłem na balkonach.
Ja wracałem z reaktoru.
na spawnie, ponieważ robiłem tego long taska.
A ja właśnie skończyłem tasky na reaktorze i więc nie wiem nawet, gdzie to mogło być. Więc
Wait, ale pytanie. Wait, bo dwóch zginęło. Oj.
Ale teraz trzeba strzelać.
To trzeba.
no. Ja myślę taktyczny Ksawi.
Użyję bardzo mądrych argumentów. Ja jestem różowy, więc nie mogę być. Zetilion nie razem ze mną jest też nie może być, więc to jest Ksawi.
No, taktyczny Ksawi.
<laughs>
Moja logika jest niezastępna.
GG.
<laughs> W ogóle mocno
No, super siła argumentów, super siła
Wiedziałem.
Multaka.
argumentów.
Ej,
Tak.
Ej,
Ksawi.
Super siła argumentów.
mówiłem, mówiłem, mówiłem,
<laughs>
Ksawi to była beka.
najdłużej był na
Ej, ty, ej, gracz SCP, tyś widział, jak wylazłem z wentów, czy nie?
Nie, nie widziałem.
<laughs> Ja przy tobie wylazłem z wentów, admin roomie.
Inaczej, ej, Sawi, Sawi, właśnie się zastanawiałem, jak ty tam wlazłeś, nie? Ale nie widziałem, żeby wylazłeś z wentów i myślałem, że też...
<laughs> Ja z wentów wylazłem, ja myślałem, że
Jak się kłócą.
Ej, Sawi, Sawi, ej, a ja wiedziałem, że ty jesteś, wiesz dlaczego?
usłyszałeś to.
Bo ja właśnie coś podejrzewałem, że ty za długo na spawnie siedziałeś, nie? I potem ja kończę, patrzę ciało, a ty byłeś ostatni, jak wychodziłeś z tego
Cs.
Okej, skończyłem jeść.
spawnu i dlatego się...
Nie, to jest najlepsze, że ja to w środku, nie na samym początku.
Problemy pierwszego świata.
I tam koło środku gdzieś Kacpra sobie.
Widzę.
Bo potem sobie jeszcze Kacper
Wyciszamy się.
Wyciszamy się, ej.
cofnął do Medbaya bez powodu.
Dobra. No to jestem z... O, ale mam ładne tutaj taski. <laughs> Chyba Kacperek zapomniał, że jest animacja podczas właśnie skanowania. No i <laughs> o, dał się złapać. Teraz wiemy, że on jest. Chyba że mnie Ksawi zabije, to wtedy dziwne. Bo powinna być ta animacja. <laughs> Ale Kacperek, no nie. On był ten najpozytywniejszą osobą w ekipie.
To jest.
Ej, bo ogólnie beka. Ksawi był przy mnie i my dobrze wiemy, kto jest impostorem.
Co?
Wait.
Nie, nie wiesz?
Wait, co? Jak my wiem? Ja nie wiem.
Chodzi o animację ten przy skanowaniu. Nie było jej. Czy ja jej nie widziałem, czy coś?
No właśnie! Ja też jej nie widziałem.
No to, a powinna być, bo Kacperek wszedł na ten.
To.
Kupuję.
Jak xFelt?
<laughs> Poszedł do skanowania, w ogóle się nie
Ale ja robiłem. <laughs> Ja robiłem.
No, a powinna być animacja.
wyskanował.
Ej, ale Zetilion był z tym, z Drainem na górze.
To lecimy.
Nie ma Draina.
Mhm.
Ale mógł przecież go... Właśnie, ej.
A czemu wy już daliście głos, jak nic nie powiedzieliśmy prawie?
Ja skipnąłem.
Nie wiem,
Ja
nie wiem.
<laughs> No,
skipnąłem.
Ja na Zetyliona.
no to pa...
Był Zetylion.
Wy gadacie, że nie była animacja, walę, nie?
Ej, ale poczekaj, jakie są twoje argumenty? Dlaczego ja?
No, dlatego, że...
Bo ty tam byłeś z Drainem.
A.
Dobra, nie wiem, może skipnijcie jak chcecie, bo ja dałem na Kacperka, bo myślałem, że tego.
No Kacperek, no bo nie było animacji tego.
Zetylion.
Skipnijmy, skipnijmy.
No i...
Ja skipnąłem, nic nie wiedziałem.
Nie wiem, to było głupie, bo ja przychodzę i on się nie skanuje, on sobie se stoi.
Byłeś?
Nie?
Ja się skanowałem.
To?
To czemu nie widzieliśmy animacji?
Ojej.
O.
Mute, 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 mute.
Nie było animacji w ogóle, to było najlepsze.
Bez sensu. O nie, ej, tak nie może być przecież. Nie widzieliśmy animacji, a to... On nie był. Bardzo dziwne. Bardzo, bardzo, bardzo dziwne. Mamy problem, mamy bardzo duży problem. Chyba będę się trzymał z Ksawim. <laughs> Bo ten... Jest duża szansa, że on nie jest. Szybko, zanim mnie gracz SCP złapie. I dobra, <laughs> ja siedzę koło Ksawiego. Koło Ksawiego siedzę. Coś tu jeszcze mam? Nie, to na dole.
No i coś.
Tęczowy. O, widziałem, jak przez wentylację przechodził. W tym control roomie.
Kto?
Widziałem, jak przez wentylację właził. Ten Zetilion.
Zetilion.
Nie, no.
Chodziłeś do wentylacji przy mnie. Widziałem to.
Znaczy, ja wiesz co powiem? Ja powiem, że gracz SCP nie biegł, by naprawić problemu, jaki teraz był.
Ale ja byłem w kafeterii.
Nie, bo wiesz co?
Ale ja byłem w kafeterii.
Ej, nie, bo Widziałem, jak przechodziłeś przez wentylację, nie kłam.
Ale ja byłem w kafeterii, no naprawdę, ale byłem w kafeterii.
Weźcie go, jak nie jak nie jestem, to możecie mnie wywalić.
No bo przez wentylację przeszedłeś, to teraz jesteś w kafeterii.
To co, Zetiliona?
Możecie mnie wywalić. Walczcie z Zetylionem, jak nie jest, to możecie mnie wywalić. Ale przy mnie właził do wentylacji w control roomie i szukałem, gdzie jest tego, gdzie jest przycisk, żeby zwalić go.
GG.
I co, kto będzie?
W sumie potem
Nie.
Przy mnie.
No nie.
spotkaliśmy się chyba z Zetylionem, nie.
Nie mówiłem dobrze.
Bo ja właśnie czekałem w
Przy mnie właził do wentylacji.
Ej, ale Kasper, co się stało, że myśmy animacji nie zrobili?
kafeterii, żeby zabić. Poczekajcie, poczekajcie, mogę powiedzieć.
No nie wiem. Powinno być.
Ja właśnie byłem w kafeterii, żeby zabić, kto by poszedł kliknąć, bo ja widziałem kogoś, bo ja failowałem i wyszłem z errorem na ten, z wentylacji. Mówię, nie kurwa.
Ja szukałem gdzieś tam przycisk, nie wiedziałem, gdzie jest.
A, widziałem.
Ja w ogóle gdzieś tam polazłem do storage'a i gdzieś tego, bo ja nie pamiętam, gdzie
Widziałem.
Tak.
jest.
Ojeju, no dobra.
Wrócę do kafeterii i szukam.
No to ja dziękuję za oglądanie, siema.